Witam, witam wszystkich na moim kanale BEDNARTv Akwarystyka. Wczoraj miał być film, ale troszeczkę nie zdążyłem czasowo. No jak widzicie, mam tutaj bardzo duży bałagan, także wszystko trzeba dopinać, tak żeby każda rybka przeżyła, żeby to jakoś wszystko zrobić z głową. Także jak widzicie, tutaj już sobie szykuję powoli regały, już mam tutaj powycinane dziurki. Wzmocniłem oczywiście spód, ze względu, że właśnie takie otwory będą w każdym akwarium. Także za chwilkę Wam też pokażę, jak to się robi. Nie trzeba się tego w ogóle bać. Mi jeszcze Wam powiem, w życiu nie zdarzyło się, żeby któreś akwarium mi strzeliło, pękło, czy dość bardzo się uszkodziło jakimś odpryskiem czy coś, żeby się nie nadawało do użytku. Gdzieś tam czasem jakiś mały odprysk na pewno się zrobi, ale tego też się nie bójmy, po prostu trzeba to przejechać papierem. I to wszystko. Także te wszystkie akwaria, jak widzicie, tutaj mam wszystko prawie porozbierane. To wszystko będzie wiercone i będę kleił całą hydraulikę. Oczywiście akwaria będą chodzić dalej na filtrach gąbkowych. Nie montuję tutaj sampów, bo naprawdę mi się raczej to by nie opłacało. Także rybki sobie w moich akwariach tutaj na podłodze żyją. Tam oczywiście są rio nanay w tym dużym akwarium. Tutaj akwarium mam przygotowane jeszcze na moje nowe rybki, ale to Wam nie zdradzę. Na jakie dowiecie się na pewno w przyszłych odcinkach. Bo w tym odcinku właśnie Wam tutaj zaraz pokażę, jak ja wiercę dziury w szkle. Zrobię tutaj Wam troszeczkę zbliżenie, żebyście to lepiej wszystko widzieli. I naprawdę nie trzeba się tego bać, jeśli ktoś ma w planach coś zrobić, to po prostu trzeba podejść do tego na spokojnie. Oczywiście nie dusimy wkrętarki, żeby jak najszybciej wywiercić, bo to nie jest beton. Ja to robię tak, że wkrętarka jest dość ciężka moja i po prostu własną masą dociska się do szkła. I tym sposobem po prostu dziura zostaje wywiercona.
W jakim czasie wywiercam taką dziurę w szkle 8 mm? To za chwilkę sobie zobaczycie. Nie będę przyspieszał filmu. Także tutaj mamy już zrobiony wymiar, w którym miejscu ma być otwór. Otwory wiercimy na 35 mm. Oczywiście te wkrętarki są fajne, bo są dość ciężkie, dość takie masywne i naprawdę super się taką wkręca. Gdzieś jakaś lżejsza jak jest, no to wiadomo, trzeba delikatnie ręcznie dociskać, ale pamiętajcie, delikatnie sobie zaczynamy. Rantem oczywiście, bo jak zaczniemy całą płaszczyzną koronki, no to będzie nam latała po całym akwarium. Także podchodzimy do tematu na spokojnie i na 100% się tutaj nam nic nie wydarzy. Wody też nie musimy walić nie wiadomo ile, z tego względu, że zobaczcie, jak przy wierceniu koronka zabiera tą wodę z powrotem do siebie, tylko po prostu co jakiś czas sobie po troszeczkę dolewamy. Spójrzcie również na ruchy wkrętarki. Nie możemy wiercić po prostu, tak jak wcześniej wspominałem, jak wiertło do betonu, że po prostu dociskamy i ma być wywiercone. Dziur wywierciłem już w życiu bardzo dużo i nigdy mi jeszcze żadne akwarium, żadna szyba nie strzeliła. Później delikatnie oczywiście taki otwór wywiercony. Przecieramy sobie gdzieś tam ranciki papierkiem. Nawet przy jakimś montażu, żeby się nawet nie skaleczyć, a drugie to, że trzeba delikatnie spiłować brzegi takiego otworu w akwarium. Ja dociskam z jednej strony, jak widzicie, troszeczkę głębiej, z tego względu, że mam wyczucie, kiedy jedna strona już koronki przebiła się na drugą stronę. Wtedy wiem, że zbliżam się już całkowicie do końca.
I zobaczcie, jak ładnie wszystko wyszło. Nic się tutaj nie wydarzyło. No nie ma takiej opcji, żeby coś się wydarzyło, chyba że coś naprawdę będziemy mieć pecha i coś będzie z szybą nie tak. Także przecieramy sobie całkowicie ten otwór, wszystko całe, jak widzicie. Musimy te drobinki wszystko ładnie sobie powycierać, opłukać akwarium, żeby później gdzieś tam nie miały z tym styczności rybki. Oczywiście w środku też musimy wytrzeć, no bo na pewno tam się nam coś dostało. No tutaj widzicie, jak ładnie wszystko wygląda. Gdzieś tam jakieś malutkie, mikroskopijne są uszkodzenia, ale naprawdę nie ma się tym co przejmować. Przetrzemy to po prostu, zeszlifujemy to po prostu papierem i wszystko będzie elegancko. No też inaczej się wierci, jak mamy szybę, którą możemy sobie gdzieś położyć i wywiercić. Tutaj już wiercimy przy sklejonych, gotowych akwariach, więc zawsze coś tam się trafi, że delikatnie jakiś tam mały odprysk nam powstanie, ale to naprawdę jest temat, który nie warto w ogóle poruszać. Przecieramy to delikatnie papierem ściernym i wszystko jest gotowe. Także jak widzicie, troszeczkę akwarium jeszcze zostało tutaj do wiercenia. Te gupiczki też polecam na drugą szafę, a w tym miejscu też będzie akwarium przewiercone. Także tak wygląda cała moja hodowla. Jest po prostu wielki, duży bałagan, ale myślę, że w ciągu tygodnia jakoś sobie tam to wszystko ogarnę i będzie wszystko na dobrej drodze. Więc jeszcze raz pamiętajcie, jak wiercicie dziurę w szkle, podejdźcie do tego na spokojnie, a na pewno się nic nie wydarzy. Jeśli filmik się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę, komentarzyk, subskrybujcie kanał. Jeśli jesteś nowy, to zapraszam cię do subskrybowania mojego kanału. Przyciśnij dzwoneczek, żebyś na bieżąco, co dalej się tutaj dzieje. Więc życzę Wam miłej soboty. Trzymajcie się. Na razie, cześć.